Hej, tu Damian, pokażę Ci w tym wideo, jak wygląda Automation Maestro od środka i czego możesz się spodziewać. Więc tak, zacznijmy sobie od tego, jak wygląda całe szkolenie. Szkolenie jest podzielone na moduły, jest to 14 modułów i w każdym z tych modułów znajdują się krótkie lekcje, więc przejdę sobie teraz do pierwszego modułu tutaj i w tym module tak naprawdę wchodzimy od podstaw w pracę z Gitem, w takie podstawy jakby, które musi mieć każdy, aby myśleć o tworzeniu automatyzacji, myśleć o tworzeniu procesów DevSecOps. Mówię tutaj na przykład o tym, jak podejść do wydawania nowych wersji kodu, jak podejść do naprawiania błędów na produkcji i jakie mogą być podejścia do pracy z Gitem. Więc zaczynamy od absolutnego fundamentu. Potem moduł drugi to już jest praca z Gitem i praca w zespole, gdzie się skupiamy na tak stricte, jak ułatwić sobie życie pracując w zespole. Tak więc jeżeli rozważasz Automation Maestro nie tylko dla siebie, ale na przykład po to, aby w zespole wprowadzić jakieś usprawnienia, no to jest do tego świetna, świetna okazja. Przejdę sobie do tego modułu. W tym module skupiamy się na tym, jak zrobić standard, jeżeli chodzi o środowisko podczas pracy w zespole, tak aby każdy mógł bardzo szybko zacząć pracę, jeżeli dołączy do naszego zespołu. I tutaj też możesz łatwo zauważyć, że jest to wykorzystanie dev container i pokazuję, jak to zorganizować, nie tylko pod kątem pracy z kodem, ale przede wszystkim z Gitem i z wszystkimi polecanymi z Automation Maestro mechanizmami. Później moduł trzeci to jest wprowadzenie do CI. No i tutaj na przykład odpalę Ci lekcję jedną, która pokazuje typy podejść do wersjonowania artefaktów i obrazów dockerowych.
Powstanie nowego ID.
I podaję tutaj kilka sposobów na to, w jaki sposób można wersjonować obrazy dockerowe. To jest oczywiście jeden ze sposobów, to nie jest tylko jakiś najlepszy. W tym wideo trwa 10 minut, pokazuję różne te sposoby, pokazuję ich wady, zalety, kiedy mogą się sprawdzić. I oczywiście później jest też praktyka, która pozwala Ci zobaczyć w boju, jak wygląda dane podejście. Jak sobie jeszcze otworzę panel kursu, to zauważ, że to szkolenie jest tak poukładane, aby przejść od absolutnego zera, jeżeli chodzi o dobre praktyki CI/CD, aż po zaawansowane tematy, bo pierwsze cztery moduły są tak naprawdę solidnymi fundamentami, jeżeli chodzi o pracę z Gitem i CI/CD. Natomiast cała zabawa taka dla osób, które szukają bardziej zaawansowanej wiedzy, na przykład jeżeli jesteś juniorem, midem, seniorem i szukasz upgrade'u, no to z pewnością znajdziesz tu coś dla siebie, no bo już od modułu piątego tak naprawdę pokazuje, w jaki sposób można organizować sobie automatyczne wdrożenia. Potem moduł szósty, siódmy to bezpieczeństwo. I o tym bezpieczeństwie też chciałem trochę porozmawiać, no bo mamy tutaj szereg gotowych rozwiązań, które możecie wdrożyć u siebie w projekcie. Na przykład możecie wdrożyć cały pipeline, który będzie weryfikował bezpieczeństwo już na etapie pull requesta. Ja pokazuję tu gotowe mechanizmy, jak do tego podejść. I przede wszystkim pokazuję proces, nie pokazuję tylko narzędzia, ale pokazuję, w jaki sposób można do tego podejść, niezależnie czy korzystasz z Jenkinsa, GitLaba czy GitHub Actions. To pozwala bardzo szybko taką automatyzację stworzyć w narzędziu, jakiego używasz. Dodatkowo pamiętaj, że masz do wszystkich lekcji przykład w GitHub Actions, więc w dzisiejszych czasach wystarczy ten przykład w GitHub Actions przekleić do jakiegoś LLM-a, ChatGPT czy Claude i tak dalej i powiedzieć: hej, tu jest przykład procesu w GitHub Actions, pomóż mi go przerobić na GitLab, Jenkins i tak dalej. Tak więc no, jesteś w stanie de facto ten proces przenieść jeden do jeden do niemal każdego narzędzia. Tutaj w module bezpieczeństwo poziom pierwszy, bo mamy dwa poziomy. Zobacz, ile jest tutaj 12 lekcji, 13 nawet lekcji w module pierwszy, w module o bezpieczeństwie numer 1, moduł bezpieczeństwo poziom pierwszy. I masz tutaj właśnie przykład pełnej automatyzacji zawierającej wszystkie poznane wcześniej poziomy, czyli w te wszystkie 12 lekcji jest podsumowane w 13. No i potem mamy poziom drugi, który już tak naprawdę jest dla wymiataczy, jeżeli chodzi o to, jak zadbać o bezpieczeństwo w większej organizacji. Na przykład mówimy tutaj o tym, Że release to jeszcze nie koniec dbania o bezpieczeństwo, jak do tego podejść. Czyli jeżeli nawet skanowanie nam przeszło poprawnie na etapie pull request, a później na etapie release'u też, to nie oznacza, że nasza aplikacja będzie już bezpieczna do końca świata. I pokazuję tu podejście, jak można zadbać o to bezpieczeństwo ciągle, w sensie już aplikacja jest na produkcji, jest wdrożona i możemy o to zadbać. Co dalej? Dalej mamy Kubernetes. Od modułu 8 wchodzimy w Kubernetes, ale zanim jeszcze Kubernetes, to chciałbym porozmawiać o czymś, co jest też ważne, mianowicie o wdrożeniach na serwery VPS. I z tego, co pamiętam, to w module 5 to mieliśmy, czyli jak wdrożyć aplikację na prywatny serwer VPS, jak uruchomić self-hosted runner, czyli aby cały twój kod, cały twój pipeline działał na twoim serwerze. Może to być ten sam serwer, ciekawostka, na który też wdrażasz swoją aplikację. Więc w dobie dzisiejszych tanich VPS-ów możesz kupić takiego VPS-a nawet na hobbystyczne potrzeby i postawić sobie tam swój self-hosted runner, albo może masz HomeLaba, to też jak najbardziej możesz na HomeLabie zrobić sobie CI/CD, które będzie budować się na Twoim HomeLabie i będzie wdrażać automatycznie też na Twoim HomeLabie. Tutaj masz metodę, jak to zrobić, czyli w GitHub Actions będziesz mógł sobie podejrzeć Twoje automatyzacje, a wszystko będzie lądować na Twoim HomeLabie czy Twoim serwerze VPS, także jest to fajna wiedza. Teraz dalej po bezpieczeństwie, tak jak mówiłem, przechodzimy w Kubernetesa. Tu dwa moduły tylko o Kubernetesie, o mikroserwisach. Jeżeli szukasz zaawansowanej wiedzy albo na przykład kojarzysz Kubernetes Maestro i chciałbyś jeszcze rozwinąć temat wdrożeń w Kubernetes takich zautomatyzowanych, no to mamy tutaj aż 4 albo nawet i 5 modułów na ten temat. Nie we wszystkich jest słowo kluczowe Kubernetes, ale za chwilę o tym powiem. Tutaj pokazuję dwa podejścia tak naprawdę. Push-based deployment, czyli takie tradycyjne, gdzie CI/CD wdraża na klaster i robi kubectl apply albo helm install i to jest właśnie to. Wprowadzam też do Kustomize. Jest to narzędzie, które pomaga w organizacji wdrożeń na wiele środowisk. No i mamy oczywiście laby. Pokażę jeden z labów, bo w sumie też jeszcze tego nie było. Masz tutaj lab, który z instrukcją, co po kolei trzeba zrobić, ze screenshotami, co się dzieje, opis ćwiczenia, jak ma to wszystko wyglądać.
Lista poleceń. Po prostu, jeżeli kojarzysz laborki ze studiów, to było to tam łopatologicznie często rozpisane, co gdzie trzeba zrobić, ale to pozwalało ci czasami, jeżeli się na tym skupiłeś, to pozwalało lepiej zrozumieć temat, aniżeli gdybyś dostał gotowe rozwiązanie, a tak to trzeba było to samemu przerobić i w ten sposób oczywiście lepiej się uczymy, jeżeli sami to przerabiamy, dotykamy tego, a nie dostajemy gotowca. To jest pierwsza forma labów, bo są też laby, gdzie po prostu pokazuję coś za rączkę, czyli pokazuję wdróż to i omawiam, co się tam działo. Pokażę jeszcze laby dla wcześniejszych modułów, bo to też jest ważne. Continuous Integration and Continuous Delivery. Tutaj pokazuję trzy sposoby na Continuous Delivery i zobacz, do każdego ze sposobów jest praktyka. Czyli masz tutaj wideo, w którym pokazuję, co się dzieje, i masz też wszystkie instrukcje, co trzeba zrobić, aby to odtworzyć. Tak więc uczysz się procesów, ale widzisz też implementację po prostu. Implementacja jest wykonana, tak jak mówiłem, w GitHub Actions, ale bez problemu ją przeniesiesz do innych narzędzi. Pora teraz na GitOps. Mamy tutaj dwa, a nawet trzy moduły poświęcone GitOps, ponieważ skupiamy się też na Argo i wchodzimy w zaawansowany temat, jakim jest Argo Rollouts. Jeżeli myślisz o wdrożeniu w Kubernetesie, to Argo dla mnie wygrało bitwę z Fluxem. Dlaczego? Bo na KubeCon zdecydowanie więcej społeczności gromadzi się przy Argo. Byłem w Amsterdamie, byłem w Paryżu w ostatnich latach na KubeCon. Prelekcji było więcej odnośnie Argo. Nigdy nie miałem problemów z Argo. Korzystaliśmy w wielu projektach, również w takich, gdzie tworzyliśmy platformy dla innych zespołów i inne zespoły korzystały. Nie napotkaliśmy żadnych problemów, stąd padło na Argo, czyli coś, co jest sprawdzone na rynku GitOpsowym. Tak więc uczysz się tego, co się używa obecnie. Dobra, to myślę, że jeżeli chodzi o to, jak wygląda szkolenie, to już sporo powiedziałem. Teraz pora powiedzieć jeszcze o bonusach. Bonusem jest e-book Bezpieczeństwo aplikacji w kontenerach. Jest to taka ściąga o tym, jak tworzyć bezpieczne obrazy dockerowe. I mamy też spotkania na żywo i na przykład mamy nagrania z prelekcji, która odbyła się w siedzibie Allegro.
I jest to też spoko opcja, bo dostajesz te nagrania za darmo. Ludzie, którzy kupili szkolenie rok temu, dostali te nagrania za darmo. Mało tego, nasza społeczność była tak naprawdę jedynymi na tym meetupie. To był meetup, który był zamknięty tylko dla naszej społeczności w kontenerach. Nikt tam z zewnątrz nie mógł wejść. I spotkaliśmy się w Warszawie, w siedzibie Allegro. Tutaj są też nagrania dostępne dla osób, które są na pokładzie. No i oczywiście trudno nie wspomnieć o Discordzie. Nasz Discord, gdzie jesteś w stanie uzyskać jakąś pomoc, jesteś w stanie zapytać, jeżeli coś by ci nie działało. Mamy podział na moduły, więc de facto nie zostajesz z tą wiedzą sam i to wyróżnia właśnie Automation Maestro na tle innych bootcampów, bo bootcampy często działają pod presją czasową. Presja czasowa czasami jest dobra, ale jeżeli tej wiedzy jest taki ogrom, to często ta wiedza potrafi przytłoczyć. I tak jak pisałem ostatnio, to pięciodniowe szkolenie, które kiedyś prowadziłem, było pierwszym i ostatnim. Po prostu ludzie byli totalnie wyczerpani już po trzecim dniu, a co dopiero 5 dni pod rząd. Więc ta wiedza musi mieć czas na poukładanie, musi mieć przestrzeń, żeby się dobrze w tej głowie zaklimatyzowała. Stąd też uważam, że taki format, jakim jest Automation Maestro, ma tą przewagę, że tą wiedzę możesz dawkować sobie stopniowo na własnych zasadach, a w momencie, gdy natkniesz na jakiś problem, to jesteś w stanie uzyskać wsparcie. Po takim bootcampie myślę, że tego wsparcia ciągłego nie ma, a tutaj to wsparcie ciągłe masz, co jest, myślę, nieocenione. Nawet jeżeli coś w projekcie akurat będziesz wykonywać, możesz zapytać, hej, jak wy to robicie? I tak się to odbywa u nas. Na koniec pokażę Ci szybko Discorda. Więc mamy Discorda, gdzie no, jest tutaj kilkaset osób. Nie mogę tu pokazywać za bardzo nazwisk i tak dalej, natomiast mamy podział na moduły i tak dalej. Tutaj jest żywa komunikacja cały czas i tak naprawdę cały czas coś się dzieje. Podział na moduły, gdzie dyskutujemy wybrane kwestie i omawiamy, co kogoś trapi i tak dalej. Tak więc jeśli uważasz, że taki format jest dla Ciebie odpowiedni, to zapraszam do Automation Maestro, www.amaestro.pl. Do zobaczenia.